Na Węgrzech ofiary gwałtu nie tylko nie mogą liczyć na wsparcie policji, ale są wręcz dyskryminowane. Ta dziewczyna została zgwałcona dwa lata temu. Jej dramat rozegrał się w tym lesie.
<clears throat> Azt mondta, békülni akar.
Powiedział, że chce się ze mną pogodzić.
Idejöttünk, sétáltunk, aztán
Poszliśmy na spacer. Był pijany i zgwałcił mnie.
Powinna natychmiast to zgłosić na policji. Nie zrobiła tego, bo wie, że nic by to nie dało.
nem jelentettem a rendőrségre, mert semmi értelme.
Nie poszłam na policję. To nie miałoby żadnego sensu. Nie uwierzyliby mi.
Nem is hiszik el, meg se tudnak csinálni semmit.
Nic by w tej sprawie nie zrobili.
Równie sceptycznie podchodzi wiele kobiet. Ma to swoje uzasadnienie. Na Węgrzech tylko nieliczne przypadki gwałtu zostały wyjaśnione i tylko nieliczni sprawcy znaleźli się za kratami. Węgierska policja znalazła się w ogniu krytyki. Chcąc się bronić, opublikowała ten filmik. Kobiety robią się na bóstwo, ubierają seksownie, piją alkohol, to pobudza mężczyzn i prowokuje do gwałtu. Takie jest przesłanie policyjnego klipa. Film zamiast służyć prewencji obwinia kobiety za męską przemoc. Materiał wywołał falę społecznego oburzenia. Opozycja zarzuciła węgierskiej policji, że pomyliła pojęcia, z ofiar uczyniła sprawców.
Ezek a szpotok azt üzenték, hogy az áldozat a hibás, ő tehet róla, ő tehet a helyzetéről, ő tehet arról, ő lehetett volna az az ember, aki megelőzte az erőszakot.
Przesłanie z tego klipu jest jednoznaczne. Winna jest ofiara, bo mogła zapobiec aktowi przemocy. W tym wideo nie mówi się o sprawcach i o tym, że ponoszą odpowiedzialność za swe czyny.
A videókban szó sincsen az elkövetőkről, az ő felelősségükről, a videón az elkövető ember végig a homályban marad.
Na wideo pozostaje on zawsze na drugim planie. Szanowni panowie, to wy możecie temu przeciwdziałać.
Tisztázzuk, önök azok, akik tehetnek erről a helyzetről, és önök azok, akik tehetnek ezen helyzet ellen.
Puszenie się w stylu macho i archaiczne podejście do roli kobiety. Nie tylko feministki skarżą się, że pod rządami konserwatystów na Węgrzech odżyły dawne męskie stereotypy. W kwestii równouprawnienia kobiet i mężczyzn Węgry w porównaniu z innymi krajami znalazły się na samym końcu. W węgierskim parlamencie zasiada mniej niż dziesięć procent kobiet, a rząd nie widzi w tym problemu.
Elnök úr, tisztelt Országgyűlés! Talán vissza kellene állítani a családnak a gyermekvállalásnak a rangját és szerepét, talán a anyáknak vissza kellene térni elsősorban a gyermeknevelés mellett, és elsősorban azzal kellene foglalkozni, hogy ebben a társadalomban ne egy vagy két gyermek szülessen, vagy öt gyermek.
Matki powinny powrócić do tradycyjnej roli i wychowywać dzieci. W pierwszym rzędzie powinny zadbać o to, żeby powiększać rodzinę, wydawać na świat nie tylko jedno czy dwójkę, lecz trójkę, czwórkę albo piątkę potomstwa. Wtedy cieszyć się będą większym szacunkiem, a to zmniejszy domową przemoc. Dane statystyczne wskazują niepokojące tendencje. W kraju rośnie liczba przypadków przemocy seksualnej. Co piąta Węgierka pada ofiarą gwałtu. Organizacja pozarządowa Kobiety dla Kobiet bije na alarm. Większość ofiar z reguły zna gwałciciela.
Bardzo rzadko kobiety gwałcone są przez obcych mężczyzn.
Ismerősök, bizalmi személyek azok, akik a legtöbb esetben a szexuális erőszakot elkövető, vagy ilyen alkalmi ismerettség egy buliban, akkor sem a ruházat alapján fognak
W większości przypadków są molestowane seksualnie przez osoby zaufane lub przez członków rodziny.
Ofiara gwałtu pozostaje ze swym cierpieniem sama. Zarówno polityka, jak i prawodawstwo zawodzą w tej kwestii.
Én egyedül maradtam a fájdalommal.
Sama muszę sobie poradzić ze swoim cierpieniem. Były przyjaciel, który mnie zgwałcił, ma się teraz dobrze.
Volt barátom, azóta megnősült, van egy gyereke is.
Ożenił się ponownie i ma dziecko, a ja nie potrafię zapomnieć.
Neki nincs mitől félni.
Zgwałcona dziewczyna ciągle myśli o tym, żeby zaskarżyć oprawcę, ale wstyd i strach przed zemstą odwodzą ją od tego pomysłu.